Witam wszystkich serdecznie, Daniel z tej strony na Battle Royale Casual, czyli Battle Royale na luzie dla początkujących. W teorii ja nie powinienem mieć wstępu na ten tryb, natomiast dla samego eksperymentu, czy dla edukacji wejdziemy sobie na ten tryb, zobaczymy, jak gracze grają, a raczej jak gra sztuczna inteligencja plus gracze. Później się zabijemy, żeby poobserwować ludzi, którzy faktycznie coś tutaj grają i jak faktycznie to wygląda w tym trybie. Więc tutaj sobie wylądujemy i zobaczymy, jak ten gracz... No i teraz widzicie różnicę, on coś tutaj strzela, ale sobie się schowamy tutaj, przejdziemy tu. Ja nawet go nie będę próbował zabić. O, jeszcze jeden typ mu tutaj wychodzi z pleców. Wiecie, to jest jakby... I co jest najgorsze, że nawet nie jest napisane nigdzie, że to jest Battle Royale dla graczy. Statystyki są normalne, wszystko jest normalne. Oni się tutaj leją, co tu się stało? Ten go zabił. Także ciężko mi... To jest na pewno sztuczna inteligencja, raczej nie jest prawdziwy gracz. Tak, to nie jest prawdziwy gracz, to nie... Znaczy dobra, może być prawdziwy gracz, a tu masz self-reza, byku. No. Także... Pozwolimy mu mnie zabić. Co tu się dzieje? Właśnie typ mi przyszedł na ratunek. <laughs> Ja nikogo tutaj nie zabiję, ja sobie poczekam, aż mnie zabiją. O, skończyli. Teraz typ do mnie strzela tu. Kolejny wbiega. Teraz ten go zabił. Ten tutaj biegnie na mnie z bronią. Ten tutaj ma broń. I jeszcze jeden tu mi wbiega. Jery. I najgorsze jest to, że tutaj nie ma żadnego rozróżnienia, że to jest Battle Royale na luzie. Ja tu w teorii mogę sobie zrobić 50 killi i nikt o tym wcale nie musi wiedzieć. Oprócz tego, że ludzie mogą mówić, że ja mam bot lobby albo że gram na VPN-ie czy coś w tym stylu. No ale zobaczcie, tutaj 4 osoby już były. Ja ze spokojem, bez żadnego wysiłku mógłbym te 4 osoby zabić. Tego tutaj typa też bym 4 razy zakręcił. Więc no jest to bardzo ciekawe i jest to faktycznie tryb dla początkujących. Raczej jest to sztuczna inteligencja. Raczej nie jest to prawdziwy gracz. Natomiast z tym trybem są pewne problemy, o których chciałbym wspomnieć w tym filmiku. Dlatego proszę bardzo, panie Lord Walker, możesz mnie zabić. Teraz zobaczymy, co się dzieje w gułagu. Oczywiście ten gułag przegramy i później będziemy obserwować osoby, które grają w tej grze, a raczej na tym trybie. Więc ja mimo wszystko mam pierwszą obiekcję z tym trybem. Nie ma nigdzie zaznaczone, że to jest tryb dla casuali. Nie ma rozróżnienia. Ja widziałem sytuację, w której streamerzy zagrali sobie, powiedzmy, ten tryb, zrobili sobie ileś tam killi, solo quady i tak dalej, i tak dalej. Nie wszyscy, nie mówię tutaj o tych popularnych streamerach, bo jakby Oni nieraz udowadniali, że są w stanie zrobić to bez problemu. Natomiast na tym trybie można zrobić bez problemu 50 killi, bez żadnego problemu. Tutaj mamy typa, który rzucił we mnie termitem, nie wiem, czy w niego trafił. Ten będzie mnie gonił tutaj, ja sobie tu będę za nim biegał cały czas i poczekam, aż on mnie łaskawie zabije. I zobaczymy, co tu się będzie działać. Co się będzie tutaj dziać. Nie mów mi, że dasz mi przejąć flagę. To jest idealny tryb dla początkujących. I jeżeli to tak naprawdę wygląda, nie mów, że oboje przegraliśmy.
Your fight's over, soldier. Return to base.
Jestem ciekawy, czy to był prawdziwy gracz, bo tego nie wiemy. Tego również nie wiemy.
We lost that one, but we'll get a W next time.
Więc ja tutaj powiem wam o obiekcjach, które mam, jeżeli chodzi o ten tryb, ponieważ nie podobają się pełne zastosowania, aczkolwiek chciałbym, żeby ten tryb został, tak? Więc moją obiekcją numer 1 jest to, że nie ma nigdzie zaznaczone, że to tryb dla casuali, aczkolwiek rozumiem dlaczego. Ponieważ jeżeli jesteś casualem, nie chcesz na każdym kroku mieć przypominane to, że jesteś casualem i nie potrafisz grać w tą grę. Ale mimo wszystko, no, mogło być to rozróżnienie. Nie ma rozróżnienia między sytuacją, w której zabijamy bota, a zabijamy prawdziwego gracza. Również rozumiem, dlaczego tak jest, bo te boty mają tutaj imitować prawdziwych graczy. Na przykład to nie jest bot. Widać, że zrobił slide cancel, widać, że gracze, których obserwuję aktualnie, to nie są boty, że to są troszeczkę bardziej, są to bardziej ogarnięci gracze. I też nie do końca mi się wydaje, żeby oni mieli miejsce lub prawo dojść lub wejść do tego trybu, ponieważ ten tryb powinien być dla graczy bardzo początkujących. Także nie mamy tutaj rozróżnienia sytuacji, w której zabijamy bota i zabijamy prawdziwego gracza, aczkolwiek ponownie rozumiem, dlaczego tak jest, bo jak jesteś graczem casualowym czy słabszym, nie chcesz na każdym kroku mieć przypomnienie, że ej, zabijasz tylko boty, nie potrafisz zabić prawdziwych graczy. Tak? No i kolejno, nie podoba mi się to, że gracze, którzy potrafią w to grać, mają wstęp do tej gry. Tylko pytanie brzmi, co to znaczy, że potrafisz grać? I co to znaczy, że nie jesteś casualem? Tak? To jest bardzo ważna, istotna rzecz i bardzo istotne rozróżnienie. Możecie mi napisać w komentarzach, czy się ze mną zgadzacie, czy też nie. Ponieważ casualem może być osoba, która gra raz, dwa razy w tygodniu, po 2 godzinki, tak? Nie ma czasu żeby grać więcej, nie ma czasu, żeby robić kamosy, nie ma czasu, żeby, nie wiem, no, grać na Battle Royale'u, a jako że na Battle Royale'u mamy bardzo mocny skill-based matchmaking. Jeżeli gramy z kolegami, koleżankami, z drużyną, która po prostu troszeczkę więcej potrafi, która gra więcej w tą grę, no to w tej sytuacji skill-based matchmaking nas rzuci po prostu na mocniejsze lobby, na które możemy nie być gotowi, na którym nie mamy wyekspionych broni, obojętnie i tak dalej, i tak dalej. Więc w tej sytuacji mamy pewien konflikt interesów. Co to znaczy casual, co to znaczy gracz początkujący i gdzie powinna być bariera. Ponieważ ja nadal uważam, że ja na ten tryb nie powinienem mieć wstępu, ja na tym trybie nie powinienem móc robić kamuflaży. Moim zdaniem osoby, które mają KD też nie powinno być za bardzo jakby wyznacznikiem, chyba że do jednego KD. Jeżeli masz powyżej jednego KD, to wydaje mi się, że nie powinieneś mieć wstępu, nie powinieneś mieć wstępu na ten tryb. Jeżeli masz powyżej jednego prestiża, to znaczy, że już grasz w tą grę dosyć długo, czy masz, nie wiem, ileś tam godzin w tej grze, to może też powinna być jakaś blokada, czy może gra będzie robić jakieś statystyki twoje, typu jak szybko się poruszasz, jak celnie strzelasz, jak szybko lutujesz i tak dalej, i wtedy na podstawie tych statystyk jest w stanie określić, czy możesz mieć wstęp do tej gry, czy nie, czy do tego trybu, czy też nie, ponieważ ja nadal uważam, że ten tryb jest bardzo fajny, bardzo potrzebny, natomiast powinny być też limity, ponieważ casualowych graczy jest dużo i graczy, którzy chcą sobie wychillować i poznać grę, też jest dużo. I gracze, którzy chcą, nie wiem, coś udowodnić, że są w stanie zrobić 50 pseudo killi na tym trybie. Ja nie rozumiem w ogóle, dlaczego w ogóle coś takiego robić, nie? Że tak pseudo udowadniasz, komu chcesz to udowodnić, że zrobić 50 killi? Na botach? Na sztucznej inteligencji i na graczy, którzy nie potrafią grać? Tak? Bo to jakby pojawiają się tam mocniejsi gracze w tym trybie. Pojawiają się te pseudo-sweaty, które są na tym trybie. Ej, ja nawet byłem na tym trybie, żeby zrobić dla was nagrania do filmu, bo chciałem po prostu zrobić pewne klipy. Nie tyle co jak zabijam ludzi, ale że wskakuję tutaj, jump spoty tam i na grabieży było mi trudniej, bo potrzebowałem też loadout podnieść i zedytować, tak dalej, to więc musiałem wejść na ten tryb i widziałem, jak ci ludzie grają i widziałem, jak gra sztuczna inteligencja i dalej uważam, że ja w teorii nie powinienem mieć prawa wejść na ten tryb. I już zaznaczyli, już twórcy gry zaznaczyli, że będą wprowadzać pewne limity do tego trybu. Jeszcze nie wiadomo jakie, jeszcze analizują temat, jeszcze myślą, jak to zrobić. Natomiast zapewne będzie tak, że ten tryb zostanie. Masz typa na dole, nie widział go. Zapewne będzie tak, że ten tryb zostanie i będzie po prostu pewien jakby bariera, czy tam pewien jakby... Teraz go usłyszał. Pewien zakaz, tak? Że na przykład taka osoba jak ja nie będzie mogła wejść na taki tryb. Natomiast tutaj naprawdę można zrobić naprawdę kolosalną ilość killi. Na przykład Alex. Alex Black. Wydaje mi się, że Alex może być odpowiednią osobą na ten tryb. Level 48. Czemu go nie zabiłeś? Nie wiedziałeś, że to jest tryb? Co kombinujesz w tym przypadku? Jestem ciekawy, co twórcy gry wykombinują i jak twórcy gry określą to wszystko. Bo na przykład ten tryb nie liczy się do KD. Wyżej.
Wyżej. Masz bardzo małą prędkość pocisków na tym karze. Zabójstwa na tym trybie nie liczą się do KD. Winy na tym trybie nie liczą się do ilości wygranych, tak? Więc to nie ma... Uuu, jeszcze jego powalił. Nice. Więc na tym trybie nie ma co sobie boostować konta, bo po prostu to nie działa, a jeżeli działa, to jest jakiś błąd, bo nie powinno to działać. Także na tym trybie faktycznie można spotkać wielu casualowych graczy, ale można też spotkać pajaców, którzy nie wiadomo co chcą udowodnić. Według mnie argument, ale ja chcę się rozgrzać, też nie działa. To jest tryb dla graczy, których faktycznie chcą sobie poznać gierkę, chcą sobie pochillować i nauczyć się rotacji, nauczyć się tej gry, nauczyć się mechanik tej gry. I według mnie mocniejsi gracze nie powinni mieć wstępu. No ale tutaj Alex sobie chilluje elegancko. Alex Black 79, ciekawe, czy to jest jego rocznik. Chilluje sobie bez żadnego problemu na daszku. W sytuacji, kiedy to by była Battle Royale na Verdańsku, HDR-ka by już w głowę weszła na 100%, nie przetrwałby tego, nie ma szans. Przy tym snajpieniu, które on tutaj nam pokazuje, nie przetrwałby na tym, zwłaszcza jeżeli by na przykład grał z tym Witzy i ten Witzy by był mocniejszym graczem, który chce sobie pograć powiedzmy z takim Alexem, który nie potrafi grać w tą grę, no to on automatycznie dostaną mocniejsze lobby i Alex nie będzie w stanie po prostu nadążyć nad nim. No i to jest też poniekąd problem skill-based matchmakingu i możliwe, że to jest odpowiedź na skill-based matchmaking lub kontra, no bo był ten problem, tak? Jakby skill-based matchmaking potencjalnie jest problemem dla każdego gracza, w teorii, ponieważ nie działa tak, jak się wielu wydaje, ale jest to poniekąd, ktoś mu w drabiną wchodzi i on tego nie słyszy. Jestem ciekawy tego. To jest bot, to nie jest prawdziwy gracz. Tak, to był bot. Jest to kontra, bo na przykład taki słabszy gracz, który chce sobie pograć ze znajomymi, którzy są mocniejsi, to często po prostu nie nadąża i ginie szybciej, może jest takim elementem frustracji dla teamu, który chce wygrać, ale nie może, bo ten słabszy gracz nie jest w stanie po prostu nic sensownego zrobić. Więc taki słabszy gracz sobie wchodzi na Battle Royale na luzie i dzięki temu jest w stanie zwiększyć swoje umiejętności, nauczyć się podstawowych mechanik i elementów gry, posnajpić sobie ze spokojem, jak tutaj Alex sobie chilluje na daszku. I tyle, nie? Ale no, jestem ciekawy, jak to się rozwinie, no bo wydaje mi się, że gra nie będzie mi pokazywać botów. Nie będzie mi rzucać tutaj. O, tutaj mamy Witzy, 11 Prestige, 183 level. Na pewno nie jest to gracz początkujący, ma już 9 killi, na pewno wie, co się dzieje w tej grze. I teraz pytanie numer 1, czy ta osoba powinna mieć wstęp na Casual Battle Royale? A jeżeli ta osoba chce sobie pograć z takim Alexem, który jest casualem, czy może z nim grać na tym trybie, czy nie może z nim grać na tym trybie? Wydaje mi się, że to są pytania, które twórcy sobie zadają i za bardzo jeszcze nie wiedzą, jak odpowiedzieć na te pytanie.
No bo mi się wydaje, że ten Witzy nie powinien mieć wstępu na ten tryb. I też pytanie, czy powinna być jakby rozróżnienie między botem a graczem. Zabijesz bota, dostajesz killa za bota, zabijesz gracza, dostajesz killa za gracza. Jestem ciekawy, czy to tak powinno być, czy według was tak powinno być. Ja rozumiem, dlaczego tak nie jest. Ja rozumiem, dlaczego tak nie jest, bo nie wiem, czy to jest na zasadzie zniechęcania, czy uświadamiania słabszych graczy, że ej, nie zabijesz prawdziwego gracza, więc się nie łudź, że coś ci wychodzi. Witzy potrafi zmienić sobie na nóż, więc już biegnie sobie na dropa. Zobaczymy, co weźmie. Jak weźmiesz HDR-kę, to naprawdę się przewrócę zaraz. Witzy sobie wziął M4. I co jeszcze?
Gas is inbound.
M4?
Marking new safe zone.
Witzy również nie grzeszy aimem.
Fire sale active.
Witzy również nie grzeszy aimem, więc Witzy nie jest to mocny gracz.
Buy station prices have been reduced.
Może Witzy się uczy grać na padzie, bo był to ewidentny aim na padzie. Więc pytanie brzmi, czy Witzy jako gracz casualowy, który nie potrafi tak dobrze strzelać, powinien mieć wstęp na tą grę, do tego trybu, mimo że ma 11 prestiż? Bo może ten prestiż został zrobiony na zombie, tak? Kto wie? Level możecie robić na zombie, trochę na kampanii chyba też, na multiplayerze oraz na Warzone. Więc to jest pytanie zasadnicze numer 1. Czy powinien mieć wstęp do tej gry, strzelając tak, jak on strzela aktualnie? Ja naprawdę nie wiem, jak rozwiążą ten problem, no bo jest to potencjalnie problem lub może być problem, bo widać, że sweaty tak zwane, czyli spoceni gracze czasami wchodzą na ten tryb z różnych przyczyn, niekoniecznie dobrych. Więc pytanie brzmi, jak to po prostu rozróżnić. Wizzy ma jakiegoś typa po prawej stronie na dole. Ja nawet tego komentowania dla początku, znaczy komentowania tego nie biorę na poważnie, tak? Nie mówię, co ma zrobić, jak ma robić, bo czasami te boty po prostu nie zachowują się racjonalnie, nie zachowują się jak prawdziwi gracze. Wychodzą na otwartą przestrzeń, udają, że coś strzelają. O, Alex tarapaty i z prawej strony tarapaty Wizziego. Nie no, Wizzy jest to ewidentnie casualowy gracz, nie potrafi strzelać. Ma tam jakieś pojęcie o Battle Royale'u, ma pojęcie, co zrobić, jakiś tam slajd wejdzie, wyciąganie noża i tak dalej.
Fire sale's done.
No ale jeżeli chodzi o umiejętności strzelania, bardzo słabo.
Prices are back to normal.
Może się uczy grać na padzie, może to jest myszkowiec, który chce przejść na pada. Na padzie nie jest tak łatwo strzelać.
Last one standing.
Więc nie wiem, jak to tutaj działa, ale no Wizzy udowodnił mi, że może ten tryb jest odpowiedni dla niego. Więc może prestiż i level postaci nie powinien być wyznacznikiem tego, czy ktoś powinien mieć wstęp na Casual Battle Royale, czy też nie. Zobaczymy, jak zagra Gułag. Zagra Gułag na prawdziwego gracza, czy na... Nie, to jest bot. To jest bot. A co się dzieje u Alexa?
Alek przegrał gułag. Bo ja wam powiem szczerze, że grając ten tryb i robiąc te klipy, i ja nie byłem w stanie przegrać, ja nie byłem w stanie...
Buy station right here.
Okej. Ja nie byłem w stanie przegrać fightu z botem albo z prawdziwym graczem, nawet nie rozróżniałem, kto jest kto, mogłem rozróżnić jedynie po umiejętnościach i sposobie poruszania się. Więc, no nie wiem. Mimo wszystko gra nie powinna mnie wpuszczać na ten tryb. Ale Widziego może już tak. Mimo że ma 11 prestiż. Wizzy kupił teammate'a.
Sighted loot cache.
Jestem bardzo ciekawy, jak się zakończy ta gra. Obejrzymy to do końca. Zapraszam do dyskusji w komentarzach. Bo ja dalej uważam, że ten tryb jest super. Ja ten tryb wołałem od czasu Warzone na dwójki. Ponieważ od czasu Warzone jedynki wołaliśmy o rankedy. Później dostaliśmy rankedy, brakowało jeszcze trybu dla casuali, jako że skill-based matchmaking był mocny, plus jakby próbowali zrobić z Warzona tryb dla casuali, co było błędem oczywiście. Więc taki tryb dla casual to jest bot, to nie jest prawdziwy gracz. Boty tutaj, zauważyłem, że boty reagują na dźwięk. Boty są jak zombie. Jeżeli jest bot w pobliżu lub boty w pobliżu słyszą dźwięk, oni po prostu biegną. Biegną w miejsce, gdzie był ten dźwięk, po to, żeby się postrzelać, po to, żeby zrobić free killa. To jest też bot, to nie może być prawdziwy gracz.
Gas is moving in. New safe zone located.
Taki Wizzy ma 12 killi i taki Alex ma 9 killi. I w sytuacji, gdyby grali na Battle Royale Duo, szansa jest, żeby nawet nie zrobili po jednym killu, już by już dawno, dawno przegrali. To jest prawdziwy gracz, który zginął. Kolejny gracz biegnie. Oj, tutaj zlagowało. No, Wizzy jest ewidentnie odpowiednim graczem na ten tryb, bo się widać dopiero uczy strzelać.
Made a choice.
No ale chłopaki by na prawdziwym trybie nie pograli. I tutaj mają 13 killi, mają fun. W teorii słyszałem, że można tutaj robić camo. Można robić camo, można robić kille na camo i tak dalej, i tak dalej. Zalicza się to do wyzwań. Czy powinno? Mam mieszane uczucia, bo skoro, wysłuchajcie mnie, skoro ja nie powinienem mieć wstępu na ten tryb, tak? A na tym trybie robi się w łatwiejszy sposób kamuflaże, to dlaczego osoba robiąca kamuflaże ma mieć łatwiej niż ja?
Gas is moving.
Bo ja już tutaj nie mówię o rzeczach typu zabijanie ludzi i tak dalej, ale sobie zasmokowali typa.
Using smoke.
Ja tutaj mówię bardziej o robieniu wyzwań, które są takie same dla każdego. Bo zrobienie, powiedzmy, ileś tam killi, ileś tam headshotów jest jakby to samo dla każdego. I są łatwiejsze tryby jak ten i trudniejszy tryb jak Battle Royale. Dlaczego na tym trybie jest łatwiej i ktoś słabszy ma mieć dostęp do tego samego wyzwania co ja? Gdyby były inne wyzwania, w 100% się zgadzam.
Found some cash.
Są inne wyzwania, poszczególne wyzwania, może niekoniecznie kamuflaże, ale coś tam, co może sprawić, że dana osoba sobie wyleweluje broń, srata tata.
Anyone need loot?
Ale nie do końca się zgadzam w sytuacji, w której oboje mamy... O, mamy tutaj kolejnego typa. Oj, opa, opa, strzelaj do niego! Udało się.
Down.
W sytuacji, kiedy oboje mamy te same wyzwanie i niezależnie od twojego poziomu zaawansowania, ty masz łatwiejszy tryb, aby wykonać to wyzwanie. Tego nie powinno być. Albo mamy te same warunki i te same wyzwanie, albo mamy inne wyzwania i inne warunki. Reported. Ktoś tutaj się już o cheaty wyzywa. Swoją drogą słyszałem, że też cheaterzy byli na takim trybie. W sensie, że na tym trybie wydaje mi się, że level idzie dosyć szybko.
Get a UAV on grid.
Nie wiem, czy idzie tak samo jak na zwykłym Battle Royale'u, czy grabieży, czy odnowie. Nie mam pojęcia, bo nie sprawdzałem tego. Natomiast zakładam, że idzie w miarę szybko. Więc taki cheater wchodząc na casual Battle Royale na levelu pierwszym, drugim, trzecim, czwartym, obojętnie, jest w stanie zrobić sporo killi i sporo kontraktów i jest w stanie zrobić jakby tam jakiś sensowny level. Uuu, lala. Tutaj akurat łatwy kill z jego strony.
I have 5.
Gas is closing in.
Więc no niestety gra nie jest w stanie na przykład zablokować takiego cheatera.
Relocating safe zone.
No bo zakładając, że ten cheater ma mały level, no to mimo wszystko musi go tam wpuścić.
Hostile shooter.
Niestety się nie udało. Jak na razie widać, że jakby zdecydowana większość graczy tutaj to są gracze casualowi. Skoro Witzy i Alex sobie radzą na tym trybie, a są to ewidentnie gracze początkujący, bo Witzy ma 15, Alex ma 11 killi. Jeszcze jeden typ tu jest. I kolejny tryb za Alexem. O, niestety został sfulowany. I tutaj to już nie był bot, to już nie jest bot, to już jest prawdziwy gracz. Natomiast oni w stanie zrobili 15-11 killi, co na Battle Royale prawdziwym by było dla nich nie do osiągnięcia. Załóż sobie plate'y, nie jesteś w stanie wygrać ten fight, nie masz kompletnie, absolutnie szans. Masz dwóch typów na sobie, nie zdobyłeś kewów, ten typ tutaj tobie wyjdzie z tej strony, to jest też bot, ale ty nie strzela... Uuu, uj, uj. O. Nie ma żadnych szans, Witzy, niestety.
Aldi Prospect. Zobaczmy. Zobaczmy, jak ci gracze, którzy w teorii też nie powinni mieć wstępu do tej gry, grają. Mamy 11 killi, to nie jest wcale dużo, jak na ten tryb. Gracz, który ma powiedzmy 2 KD,
Eyes on enemy. 86 that.
minimum 25.
Vehicle marked.
Gracza, który ma 2 KD.
Enemy spotted. Marking location.
Ja raz na tym trybie przez przypadek zrobiłem 15, będąc w jednym miejscu, próbując nagrać jeden klip na filmik. Ale tylko dlatego, że do mnie wszyscy przybiegali.
Oi, enemy grenade.
I mi przeszkadzali. Ale zobaczmy, 11 killi.
10 remaining. Keep pushing.
11 killi. 13 killi. Victus?
Hostile gone.
I 10 killi. Łącznie mają Ania. Łącznie mają 40 ponad. Tak? Coś koło tego.
Hostile shooter.
Grają sobie kilo, kilo. Victus, nie wiem, z jakiej paki w ogóle jest tutaj grany. A level 55 bez prestiża i level 51 bez prestiża. I bez prestiża, i bez prestiża. Tak mi się wydaje.
Supply crates have been restocked.
Także no, jest to tryb na czwórki, więc no nic dziwnego, że grają teamowo, grają czwórki.
Load up.
Mają 11 killi, co jak na ten tryb, to według mnie, jeżeli jesteś ogarniętym graczem, to na pewno nie grasz teamowo w tym. <laughs> Więc może i ci gracze, może i ten Kaputa jest odpowiednim graczem na ten tryb. Naprawdę zastanawiam się, co powinno określać, czy dany gracz powinien mieć wstęp na ten tryb, bo będą wprowadzać limit.
Eyes on enemy drill charge.
Już ogłosili, że zastanawiają się nad tym, jak prowadzić ten limit. Oni raczej wygrają ten mecz. Mają full skład.
Gas is closing in.
To jest jedyna czwórka na mapie. Ale Kaputa nie zdążył przeładować broni. Na razie sobie tu lutuję. Zobaczymy, co się dzieje tutaj po stronie. Opa, mają tutaj problem.
Feeding the fishes.
Squad's in the top five.
Okej, i mamy solo. Solo na trójkę, solo na czwórkę, przepraszam bardzo, więc oni raczej wygrają ten mecz bez żadnego problemu.
Think you're on holiday? No chance.
I mają bardzo dużo pieniędzy, bo 74 tysiące, chłopaki grają grabież, albo chłopaki dziewczyny.
TACOM, launching UAV.
Nie wiem, czy to został bot, czy prawdziwy gracz, ale... W każdym razie, mimo wszystko, gratulacje na wina, gratulacje na kille, ale one nie powinny się liczyć do KD i nie powinny się liczyć do win rate'ów, nie powinny się liczyć do statystyk. To by było bardzo niesprawiedliwe.
You've got gas inbound.
To jest bot.
Relocate.
No i jeżeli on cię powali, to... Także macie najlepszy tryb dla casuali. Zapraszam was serdecznie do niego, jeżeli chcecie się nauczyć grać. No i tam sobie możecie poćwiczyć. Od czasu do czasu traficie na jakiegoś pajaca, który jest sweatem i próbuje zrobić 50 killi tam, ale nie przejmujcie się tym. Grajcie i trenujcie. To wszystko z mojej strony, trzymajcie się i do zobaczenia.